Witam, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W ciągu najbliższej doby układ niskiego ciśnienia i związany z nim front atmosferyczny będzie odsuwał się na wschód. Co to oznacza? Zabierze ze sobą te chmury deszczowe, które pojawiały się w Polsce, także jutro zdecydowanie mniej opadów. Układ wysokiego ciśnienia z nad Morza Północnego będzie poprawiał pogodę w większej części Polski. W nocy w najchłodniejszym momencie na termometrach od pięciu stopni w Zakopanem do trzynastu stopni w Kołobrzegu. Uwaga, bo przelotnie może popadać właśnie na Podhalu, na Suwalszczyźnie, a na Nizinie Szczecińskiej możliwe, że będą pojawiać się mgły i zamglenia. Dlatego też ostrzegamy kierowców. Na Nizinie Szczecińskiej widzialność może być ograniczona, a tam, gdzie opady deszczu lokalnie może być ślisko. Tak będzie wyglądała wędrówka chmur nad Polską jutro. Tak naprawdę będzie ich niewiele. Pojedyncze chmury deszczowe na krańcach wschodnich. Będziemy jeszcze ostrzegać przed silnym i porywistym wiatrem, bo ten możliwe, że jeszcze będzie pojawiał się w centrum i na północnym wschodzie. Sprawdzamy szczegóły. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce wiatr słaby i umiarkowany, szesnaście osiemnaście stopni wzdłuż linii wybrzeża, a w południowej części regionu dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie. Warmia, Mazury, Mazowsze, Podlasie. Tutaj silny i porywisty wiatr. W porywach może osiągać prędkość nawet do czterdziestu czy sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Przelotny deszcz w Suwałkach. W Białymstoku też mogą pojawiać się chmury, ale padać z nich nie będzie. A na Warmii, na Mazowszu, na ziemi łódzkiej niemal bezchmurnie. Podkarpacie, Lubelszczyzna, Małopolska. Nad Lublinem chmury deszczowe, poza tym bezchmurna aura. W tym regionie wiatr słaby i umiarkowany, a na termometrach w cieniu w najcieplejszym momencie dnia od siedemnastu do dwudziestu stopni. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska dwadzieścia jeden, na ziemi lubuskiej dwadzieścia trzy stopnie. Wiatr słaby i umiarkowany, dużo słońca na barometrach tysiąc osiem hektopaskali w Warszawie. Ostrzeżenia dla kierowców na krańcach wschodnich. Silny wiatr. Miejscami opady deszczu. Drogi mogą być śliskie. Warunki biometeo. Obojętne i korzystne. W większej części Polski pogoda będzie miała dobry wpływ na nasze samopoczucie i temperatura odczuwalna będzie troszeczkę niższa niż ta na termometrach. Wyniesie od dwunastu do dziewiętnastu, miejscami nawet dwudziestu stopni. No to sprawdźmy, co się będzie działo w kolejnych dniach, bo niedziela, weekend, sobota i niedziela zapowiadają się naprawdę bardzo pogodnie, niemal bezchmurnie i z wyższą temperaturą przede wszystkim w sobotę od dwudziestu jeden do dwudziestu ośmiu stopni, w niedzielę od dwudziestu trzech do nawet trzydziestu jeden stopni. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. Co w kolejnych dniach? Tutaj trochę więcej zawirowań w pogodzie, bo deszcz, burze możliwe na krańcach zachodnich w poniedziałek, ale nadal ciepło, nawet do trzydziestu jeden stopni. We wtorek poprawa pogody, niemal bezchmurna aura i temperatura też bardzo przyjemna, od dwudziestu do nawet dwudziestu dziewięciu stopni. I zostaje nam środa z temperaturą